Przed opowiedzeniem tego snu ksiądz Bosko wygłosił następujący wstęp. Od dłuższego czasu prosiłem Pana, aby dał mi poznać stan duszy moich synów. Zwłaszcza podczas rekolekcji byłem zaprzątnięty tą myślą i Pan zechciał mnie wysłuchać, pozwalając mi czytać w sumieniach chłopców, tak jakbym czytał w otwartej księdze. Najcudowniejsze jest to, że zobaczyłem nie tylko obecny stan każdego z nich, ale też i rzeczy, które miały się zdarzyć w przyszłości. To również dokonało się w przedziwny sposób, ponieważ nigdy nie przytrafiło mi się nic podobnego, abym widział tak dobrze i tak wyraźnie sprawy przyszłe oraz sumienia. Ten wstęp na temat nadnaturalnego czynnika snu nabiera znaczenia, kiedy weźmiemy pod uwagę wielką pokorę księdza Bosko oraz prostotę, z jaką zawsze miał zwyczaj dobierać słowa. We śnie ksiądz Bosko rozpoznał swego brata Józefa, brata Michała Romano, dyrektora domu nowincjatu braci szkół chrześcijańskich w Turynie oraz dwóch kapłanów, księdza Ala Sonottiego i księdza Rufino, którzy byli jednymi z pierwszych, najbardziej oddanymi jego synami i współpracownikami. Przytaczamy opowiadanie gdzieniegdzie skrócone. Zdawało mi się, że jestem w oratorium o zmroku. Otaczało mnie mnóstwo chłopców, tak jak jest to w zwyczaju, ponieważ jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Doszedłem do środka podwórza, kiedy usłyszałem krzyki i dzikie wrzaski dochodzące ze stróżówki. Chłopcy biegli na oślep, krzycząc i uciekając w naszą stronę. Odwróciłem się więc i ujrzałem jakiegoś potwora, który wydał mi się gigantycznym lwem. Miał ogromną głowę, a paszczę tak wielką i rozwartą, że zdawać by się mogło, iż stworzona była do pożerania ludzi w całości. Wystawały z niej dwa potężne, długie i ostre kły, na podobieństwo mieczy. Ksiądz Bosko kontynuował, mówiąc, że chłopcy otoczyli go ciasno, niespokojni, chcąc dowiedzieć się, co robić, aby się ocalić. Odwróćmy się, odpowiedział ksiądz Bosko, ku krużgankom, ku figurze Matki Bożej, uklęknijmy i módlmy się żarliwie, aby przyszła nam z pomocą i pokazała nam, co to za potwór. Jeśli to dzikie zwierzę, zabijemy je, a jeśli to demon, nie bójcie się, Maryja nas ocali. Tymczasem potwór zbliżał się powoli, czołgając się prawie po ziemi, jakby szykował się do skoku. Upłynęło kilka chwil na modlitwie. Dzika bestia podeszła tak blisko, że jednym skokiem mogłaby rzucić się na nas. Ale wtedy, nie wiem jak, coś przyniosło nas do przyległego reflektarza. W samym jego środku zobaczyliśmy Matkę Bożą, która jaśniejąc żywym światłem niczym słońce w południe, oświetlała cały reflektarz, powiększony wzdłuż i wszerz stokrotnie. Otaczali ją święci i aniołowie, tak że ta sala wydawała się rajem.
W naszych sercach strach ustąpił miejsca zdumieniu. Oczy wszystkich skupione były na Matce Bożej, która z dobrocią powiedziała: Nie bójcie się, miejcie wiarę, to tylko próba, na którą chce was wystawić mój boski Syn. Przyjrzałem się wtedy tym, którzy jaśniejąc w chwale otaczali wieńcem świętą dziewicę i rozpoznałem księdza Alasonattiego, księdza Rufino, brata Michała od szkół chrześcijańskich oraz mojego brata Józefa i innych, którzy niegdyś byli w naszym oratorium, a teraz są w raju. I oto jeden z tych, którzy stanowili orszak dziewicy, powiedział głośno: Surgamus, powstańmy. Ale jak mamy powstać, skoro już stoimy? Surgamus, powtórzył mocniej tym samym głosem. Nie mogłem wytłumaczyć sobie tego polecenia. Wtedy inny z tych, którzy byli z błogosławioną dziewicą, zwrócił się do mnie, stojącego na stole, aby zapanować nad resztą, i zaczął mówić silnym głosem. A chłopcy słuchali uważnie. Ty, będąc księdzem, powinieneś zrozumieć to, Surgamus. Kiedy odprawiasz mszę, czyż nie powtarzasz codziennie sursum corda, w górę serca? Czy przez to rozumiesz, że masz się wznieść ciałem, czy też, że masz wznieść swoje uczucia ku Bogu? Szybko krzyknąłem do chłopców. No dzieci, ożywmy naszą wiarę, wznieśmy nasze serca ku Bogu. I wszyscy uklęknęliśmy. Kiedy modliliśmy się w porywie ufności, poczuliśmy, że jakaś nadnaturalna siła podnosi nas z ziemi i wznieśliśmy się wysoko w górę. Znaleźliśmy się w powietrzu, a ja byłem zdumiony, że nie spadamy na ziemię. A oto potwór, którego widzieliśmy na podwórzu, wszedł do sali, a za nim mnóstwo zwierząt różnego gatunku. Wszystkie jednak były dzikie. Biegały po refektarzu, rycząc straszliwie i wydawało się, że w każdej chwili mogą skoczyć, aby nas dosięgnąć. My przyglądaliśmy się im z góry. Gdybym teraz spadł, powiedziałem do siebie, zostałby ze mnie krwawy strzęp. Kiedy tak trwaliśmy w tej dziwnej pozycji, usłyszeliśmy głos Matki Bożej śpiewającej słowa świętego Pawła. Sumite ergo scutum fidei inexpugnabile. Weźcie niezłomną tarczę wiary. Śpiew był tak zachwycający, że trwaliśmy jakby w ekstazie. Słuchając tego rajskiego śpiewu, dostrzegliśmy, jak z obu stron Matki Bożej pojawili się pełni uroku młodzieńcy, na skrzydłach zstępujący z nieba. Zbliżyli się do nas, niosąc w rękach tarcze. Na sercu każdego chłopca kładli jedną. To były wielkie, piękne i błyszczące tarcze. Odbijało się w nich światło, w którym jaśniała Matka Boża. Każda wydawała się być z żelaza, z diamentowym kręgiem w środku i brzegiem z czystego złota. Tarcza ta symbolizowała wiarę. Kiedy wszyscy zostaliśmy uzbrojeni, ci, którzy otaczali błogosławioną dziewicę, zaintonowali tak harmonijną pieśń, że nie mam słów, aby to wyrazić.
Kiedy podziwiałem ten widok i rozkoszowałem się muzyką, wstrząsnęło mną silne wołanie. Ad pugnam! Do boju! Wszystkie bestie zaczęły dziko się rzucać. Nagle spadliśmy na podłogę, ale utrzymaliśmy się na nogach i oto starliśmy się w walce z bestiami, osłonięci boskimi tarczami. Potwory w kłębach dymu dobywającego się z ich nozdrzy ciskały w nas ołowianymi kulami, strzałami i wszelkiego rodzaju pociskami. Uderzały one jednak w tarcze i powracały skąd przyszły. Walka trwała długo. Wreszcie usłyszeliśmy głos Matki Bożej. Haec est victoria vestra, haec vincit mundum fides vestra. Oto wasze zwycięstwo, które podbije świat, wasza wiara. Na ten głos przestraszone bestie rzuciły się do ucieczki i zniknęły. My zaś byliśmy ocaleni i zwyciężyliśmy w tej wielkiej sali, oświetlonej żywym światłem, którym jaśniała Matka Boża. Ale naszą radość zmąciły nagle krzyki i rozdzierające jęki, pomieszane z dzikimi rykami. Zdawało się, że bestie, które przed chwilą uciekły z sali, rozdzierają naszych chłopców. Chciałem wyjść na zewnątrz, aby pomóc moim dzieciom. Jednak chłopcy stanęli u drzwi, aby mi w tym przeszkodzić. Starałem się ze wszystkich sił uwolnić i przekonywałem ich. Pozwólcie mi wyjść, chcę pomóc moim chłopcom, a jeśli przytrafi im się jakaś krzywda albo spotka ich śmierć, chcę umrzeć razem z nimi. I wyrwawszy się im, pobiegłem w stronę krużganków. I cóż zobaczyłem? Całe podwórze zasłane było trupami, rannymi i umierającymi. Chłopcy usiłowali uciekać, ale potwory ścigały ich. Rzucały się na nich i rozdzierały. Największy postrach siał potwór, który jako pierwszy pojawił się na podwórzu. Swoimi zębiskami podobnymi do mieczy rozdzierał ciała chłopców. Od lewej do prawej i od prawej do lewej, a oni z podwójną raną w sercu padali martwi. Śmiało zacząłem krzyczeć. Odwagi, moje kochane dzieci! Wielu uchroniło się blisko mnie, ale potwór, kiedy mnie zobaczył, ruszył mi na spotkanie. Zbierając się na odwagę, postąpiłem ku niemu parę kroków. Kilku chłopców, którzy już pokonali bestię, wyszło z sali i przyłączyło się do mnie. Ten książę demonów rzucił się na mnie i na moich towarzyszy, ale nie mógł nas zranić, bo osłaniały nas tarcze. A nawet więcej, na ich widok przerażony wręcz szacunkiem zaczął się wycofywać. Wtedy to, wpatrując się w jego długie kły podobne do mieczy, przeczytałem na nich dwa słowa napisane drukowanymi literami. Na jednym z nich było słowo otium, bezczynność, a na drugim gula, łakomstwo. Czy to możliwe, myślałem sobie, że w naszym domu, gdzie jest tyle pracy, są grzechy bezczynności? A łakomstwo? Mówiąc między nami, nawet gdyby się chciało, to łakomstwem nie można tu zgrzeszyć.
Ksiądz Bosko opowiadał dalej, że zwrócił się do brata Michała o wyjaśnienia. Mój drogi, odpowiedział ten święty człowiek, w tym jesteś jeszcze nowincjuszem. Co się tyczy łakomstwa, to musisz wiedzieć, że można zgrzeszyć brakiem wstrzemięźliwości nie tylko wtedy, kiedy się je lub pije ponad miarę, ale również wtedy, gdy się zbyt dużo śpi lub zbyt wiele troski przykłada do swego ciała. Co się zaś tyczy bezczynności, można zgrzeszyć, pozwalając wyobraźni na myślenie o rzeczach niebezpiecznych. Ksiądz Bosko zakończył. Chciałem się wtedy zbliżyć do Matki Bożej, która, jak mi się zdawało, miała mi jeszcze coś do powiedzenia. Byłem już blisko niej, kiedy z zewnątrz dotarły do moich uszu nowe krzyki. Chciałem znów wyjść, ale wychodząc, obudziłem się. Dziś nadal, jak zawsze, jaśnieje niezwyciężona broń, którą zobaczył ksiądz Bosko i której nauczył się dobywać przeciwko knowaniom wroga. To żywa wiara, synowskie oddanie Maryi, pilna praca i wstrzemięźliwość. Ksiądz Bosko, który rzuca się na ratunek swoim dzieciom, gotów umrzeć razem z nimi. Mobilizuje nas i dodaje odwagi swoim ojcowskim wsparciem.